W szkole podstawowej w Kurowie zorganizowano drugi gminny konkurs w układaniu kostki Rubika. Wzięło w nim udział 18 uczniów ze szkół podstawowych z terenu gminy Wieluń.
Jeśli chodzi o początki konkursu, to pomysł narodził się tutaj, można powiedzieć, wspólnie, wspólnymi siłami wszystkich nauczycieli.
I myślę, że spontanicznie.
Tak, spontanicznie. Po prostu jedna z dziewczyn przyniosła kostkę do szkoły, aby się pochwalić, jak spędza wolny czas. I my po prostu zobaczyliśmy tą kostkę, pokazaliśmy ją dzieciom. Okazało się, że więcej dzieci układa kostkę Rubika i postanowiliśmy zrobić taki konkurs na początku szkolny. On się spotkał tutaj ze znakomitym odbiorem. No i tak pomyśleliśmy, dlaczego nie zrobić tego na skalę gminną, dlaczego nie zaprosić uczestników z innych szkół i po prostu pokazać te kostki, które często dzieci gdzieś tam trzymają w domach i nawet my o tym nie wiemy w szkole, że one układają tę kostkę. No i tak się zaczęło i tak trwa. Uczestników jest coraz więcej, wszyscy tutaj chętnie przyjeżdżają, pokazują, uczą się i miejmy nadzieję, że będziemy to za rok również kontynuować.
Z roku na rok zauważalna jest coraz większa umiejętność uczestników, ponieważ tak jak było to wspomniane wcześniej, każdy z nich układa na różnych kostkach. To nie jest tylko kostka 3 na 3 na 3, gdzie akurat w naszym konkursie dzieci biorą udział, ale tych kostek jest coraz więcej.
Młodzi zawodnicy z układaniem kostki Rubika zmagali się w dwóch kategoriach wiekowych, w kategorii A klasy od pierwszej do czwartej oraz w starszej kategorii B klasy od piątej do ósmej. Kostka Rubika w dalszym ciągu rozpala wielkie emocje, jak za chwilę się przekonamy, często wystarczy kilkanaście lub kilkadziesiąt sekund, aby ją ułożyć.
Spokojnie, spokojnie. No prawo, masz jeszcze czas. Prawo.
W młodszej kategorii pierwsze miejsce i tytuł mistrza w układaniu kostki Rubika zdobył Alan Zychla ze szkoły podstawowej nr 4 w Wieluniu, drugie miejsce zajął Olaf Patkowski ze szkoły podstawowej nr 2, a trzecie miejsce zdobył Fabian Wieczorek ze szkoły podstawowej nr 5 w Wieluniu. W starszej kategorii pierwsze miejsce i tytuł mistrza w układaniu kostki Rubika zdobył Sebastian Klimaszewski ze szkoły podstawowej nr 4, drugie miejsce zajął Dymitro Semenenko z tej samej szkoły, a miejsce trzecie należało do Piotra Pabijaniaka ze szkoły podstawowej imienia Wisławy Szymborskiej w Sieńcu. Konkurs wsparli burmistrz Wielunia, który objął honorowy patronat, Rada Rodziców przy Szkole Podstawowej w Kurowie oraz sponsorzy. Były też występy artystyczne szkolnej młodzieży.